Dobra, lecę do ciebie.
Mhm. No przez to, że mój magiczny wyrzut, kurwa, tej rzeczy zajebał wszystkie zombie, ale i tak mnie ujebały, ci się zdążyły, nie?
Tam.
Jak zwykle.
Dobiegniesz tu na górę?
Na razie to spierdalam, bo kolejne mi tu biegną, się z nożyka pozapierdalać.
Bo tu będzie kontakt zaraz się ten...
A, domyślam się.
Kurwa, typek biega sobie samemu. Jest w naszym teamie.
No, tak samo zdycha jak ja, no.
Ale ty przynajmniej coś tam robiłeś z nami. I teraz biegniesz, a ty sam biega. No i poza tym ty jesteś mój kolega, a nie jakiś random z lasu. Zawsze na kolegę inaczej się patrzy. Typek wyszedł. Co mi tu poleciało? Potka. Na przeładowanie. Juggernaut.
Tak, myślisz, co oni będą chcieli robić ciekawego? Na koniec?
Szczerze nie wiem. Zobaczymy. Najwyżej jak ta strefa się zacznie i do niczego nie rzucą.
O.
A Dark Reed tak mówić. To popatrz, przyjrzyj się którego konkretnie.
No nie wiem, którego.
Możliwe, że tego. Tak, czekaj, typek chyba się rzucił drugi na...
No ale pytanie brzmi, czy wchodzimy, czy olewamy. Bo 3 sekundy zostały.
Ja kliknąłem na nie.
Na co?
Ja kliknąłem na nie.
A, ja w ogóle nic nie kliknąłem. A który to jest?
Tego lifta ten.
A tego tu chcą, on chce chyba robić, to nie. Może tego wolał. No. Jeszcze raz.
Pytanie, czy lecimy z nimi, czy po prostu...
Może na tamtego po prostu pójdziemy i go klikniemy, no. Zobaczymy, a jak nie będą chcieli, no to... To chuj, no.
O, tym razem typek wziął tego, odpalił tutaj, więc no, pytanie, czy lecimy na niego.
Mam wodę grobową, mogę kurwa lecieć. Klikam na taki, chuj tam. Jeszcze se zdechnę akurat teraz. Wyliczone wszystko. Ale to i tak nie przeniesie.
Aha. Ciebie nie przeniesie?
Przeniesie. Mówiłem, że i tak nie przeniesie.
A przeniesie.
Tylko czy będę leżał martwy, czy nie?
Mam 37 tysięcy, mogłem kupić coś. Jebaki się rzucili na rifta.
No i chuj, dobra. Ja mam jedną chujową broń, drugą nawet nie przebioną na fulla. Kupioną ze ścianki. Zdechnę to kurwa <coughs> w chuju mam.
Nawet selfów nie mam, nawet... Czekaj, piesa mogę przywołać. O.
No, przy jakiś plus, no. O, to z tym pociągiem? No.
Czekaj, przeniosło cię?
Tak. I żyję normalnie.
No dobra. Nie wiem, oni gdzieś tam...
No, biegnę za tym typem. Tak, bo on wie, co jest grane i to jest ta pierwsza ta. Mamy miejsce już.
No to co to fajnie. Ja się gdzieś tu klikam na jakiejś ścianie, dam radę albo i nie.
Kurwa, on przeskoczył po tych gównach wszystkich normalnie i od razu do tego dotarł, nie? Ja za nim zapierdolę, mówię... Najwyżej zdechnę, kurwa mnie zostawi, chuj w to. <laughs> No, kto tam padł? Kto tam padł?
Dobra, wdychamy jak pojeby.
Kurwa, nie zdążyłem cię podnieść.
Pancerzy nie zapomnij, jak tam ten.
To jest do zajebania ten śmieć, który mnie nakurwia.
Ta, bo musimy tylko przeżyć, bo. O fuck.
Dobra jazda teraz. Dobra, też działko rozstawiłem. Kurwa. O jest, no i dobra. Od razu lepiej. Tak można grać. Tam mordelierę na te <coughs> schemat.
Co dostałeś? O! A ja dostałem ten item do użycia.
No i tam też dostałem do życia też tą bordelierę, tam granadiera tego jakiegoś tam pedała. Co się samo ten ładuje to gówno. Dobra, teraz szybko za wami, bo tam. A, no dobra, to wszyscy latają.
Kurwa, to jakiś pociąg się zdarzył. Tam. Dobra, ziomeczek już wziął kontrakt.
Bardzo dobrze.
Albo przynajmniej planował wziąć, ale coś mu nie wyszło.
Chyba ta. Gdzie jest ten kontrakt? Kontrakt? Chyba tu gdzieś był. O, dobra, jest tu.
Będzie.
Ta, ta, ta.
No, my tam na dół będziemy jechać, więc tam
Tak, ja wiem. Bo ja tam wcześniej po budynkach gdzieś poskakałem trochę, żeby was mniej więcej dogonić chociaż.
po prostu świeżej.
Ale dobrze, że do mrocznego eteru nawet jakbym nie dobiegł, to zawsze mnie może przenieść po prostu, bylebym żył, no. No i mam do działka jeszcze jedno. Obwód wieżyczki.
O, to działko będzie gdzieś tu.
Tak, wiem właśnie, to je na pewno użyję, no. Więc chociaż...
Ewentualnie, bo masz jedno działko i potem masz jeszcze te drugie działko, które będzie tam pod sam koniec prawie że.
No to właśnie może tam będzie lepsza opcja.
No, prawdopodobnie tak.
No i przejąłem niszczycielkę elegancko.
Ja amunicji prawie nie mam, więc tam będę musiał poczekać na ten most, gdzie tam ta amunicja będzie. O kurwa.
Kurwa. O dobra, zdążyłem. <laughs> To jest w sumie śmieszne. Dobra, ja zostaję na tym, żeby to cały czas jechało.
No, to jest dobry, dobry pomysł.
Chcę dogonić.
Tu non stop ciągle. A, piesełów naszych już nie ma. Ani mojego, ani tego typa.
Tutaj chyba była pierwsza wieżyczka, no.
Ale druga będzie u góry, tam na tym, jak będzie to już dalej.
Ja to chyba ziomek wkłada. <coughs> A włożę do tej drugiej w takim razie.
No, tak, włożę. Też ciekawie, że na tym Dark Eaterze można te rzucać.
No tak, no.
Znaczy te używać właśnie te wieżyczki. Dobra, mam w sumie z dupy małpę.
Tak, to był drugi punkt, tam był pierwszy, drugi i teraz lecimy do trzeciego. Czyli tu masz 4 punkty łącznie.
Tak, chyba tak.
To też śmiesznie trochę.
No i bum. Wypatrzyłem gdzieś tam, kurwa, pobiegłem od razu.
Tu chyba zaraz w lewo będziemy skręcać.
Ta, i na górę, na budynek. No tutaj. Gdzieś tu działko było, nie?
No jakoś tak.
Nie mogę znaleźć go.
A, to może nie ma tym razem.
No tym razem może nie ma, no.
Bo było.
Chyba że tu jest jeszcze. Nie.
O fuck, amunicji nie mam.
Tutaj też. Zbieraj od tych zombie jeszcze. Ten wielki pedał tutaj się pojawił, jak zwykle.
O, jest spotka do tej.
O, będę miał coś dla ciebie.
Ja mam tego schemat tej potki całej.
A, tej butelki. To ja też ją właśnie teraz mam i mówię, będę miał dla ciebie, ale jak masz ją, to...
No.
No to nic.
Tu jest schemat tego.
Wezmę. Może się komuś buteleczka przyda. O, ktoś sobie wziął, dobra, niebieskie.
Hmm? Dobra, mam Juggernauta i mam jeszcze... O, tak, spierdalaj, spierdalaj. Można tu uciekać stąd.
Dobra, bo oni gdzieś pobiegli. Tak, bo oni gdzieś tam pobiegli. Znaczy jeden gdzieś pobiegł, nie wiem, czy za nim mam biec, czy nie.
Aha, fajnie.
Co tam, co tam? Co się stało?
Co się stało?
Gra się wyjebała, czy zdechłeś po prostu?
Nie, skoczyłem, a tu po prostu mnie przytrzymała skała latająca.
Ale żyjesz, jakby nie wyjebało cię z gry.
Nie.
Bo myślałem, że cię wyjebało z gry, mówi, co się stało? I to tak zabrzmiało, jakby cię wypierdoliło. Mówię, no nie. Jak ja mam tam, kurwa, wejść?
Escape jest na samej górze.
No, domyślam się, ale ja tam nie wiem, jak ja mam tam się, kurwa, dostać.
A, ludzie tam zdychają. Nie ma tu jakiejś ten, windy czy coś?
Właśnie szukam. Ale nie widzę nic.
No to powinna być po tej stronie. Chyba że użyjesz tych skaczących kotków jebanych.
No właśnie, pomału używam, no. Ale możecie ten, jak ktoś tam kliknie, no to ja się, wiesz, jakby zabiorę, no bo jak klikniesz Escape'a, to jest, masz ten wyjście dla potwierdzenia, wszyscy będą mieli, czy nie?
Nie, właśnie o to chodziło. Muszę mieć.
No i kurwa, elegancko. Tu jest jakaś linka. Dokąd ona wiezie mnie? Chuj wie gdzie. Jeszcze jakaś lineczka, proszę państwa, będzie tu gdzieś.
O kurwa, tu jest, powiem ci tak, przejebanie trochę.
Chuj w to. Szukam linki. Albo windy chociaż. Albo kurwa schodów chociaż. Nie ma tu nic, kurwa, nie wiem.
Bo byś musiał po tych samochodach się dostać tymi skaczącymi niebieskimi, po czym ta. Wiesz,
Dobra, chuj, uciekaj i jebać.
uciekaj jebać. Przeczary, uciec i jebać.
A co, nie możesz tam dolecieć, czy co? A co tam się dzieje? A tu są samochody. No dobra, jadę na górę, kurwa, tym gównem.
Tymi samochodami?
Ta. Maskę jeszcze mam. A, właśnie się skończyła. Selfa jeszcze mam, dobra.
No i musisz tam teraz przebiec na drugą stronę. Prosto przed siebie.
Widzę, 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 widzę. O, zdechło mi się.
Masz jeszcze ten? Selfa?
Ta. Właśnie zapierdalam jak dziki. Dobra, kurwa, zdążyłem, ja pierdolę. Ech!
Zajebiście.